Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że w tobie jest klucz, który może na zawsze wymazać strach? Co jeśli zdałbyś sobie sprawę, że to, co cię najbardziej przeraża, to tylko cień stworzony przez twój umysł, a ty przez cały czas trzymałeś latarnię? Strach cicho kryje się za każdą odkładaną decyzją, każdym niespełnionym marzeniem, każdą ścieżką, której boisz się podjąć. To mgła, która zaciera prawdę, głos, który szepcze: nie dasz rady, nie jesteś wystarczająco dobry, a co jeśli ci się nie uda? Ale skąd tak naprawdę bierze się strach? Czy to ostrzeżenie mające cię chronić, sztuczka ego, czy święty próg czekający na przekroczenie? Dzisiaj zagłębimy się w duchową stronę strachu. Nie chodzi o to, by siłą go odpychać czy udawać, że wszystko jest w porządku, posługując się pustą pozytywnością. Chodzi o zrozumienie, skąd pochodzi strach, jaką rolę odgrywa w podróży twojej duszy i jak możesz przekształcić go w źródło siły. Na przestrzeni dziejów mądrzy nauczyciele mówili, że strach jest jak smok strzegący skarbu. A tym skarbem, przyjacielu, jesteś ty, twoje wewnętrzne światło, twoje prawdziwe ja, twoja nieskończona moc kształtowania rzeczywistości. Ale aby zdobyć ten skarb, musisz stawić czoła smokowi. Nie przemocą, lecz świadomością. W tym filmie zbadamy, czym naprawdę jest strach z perspektywy energetycznej i duchowej, dlaczego tak często nas blokuje i jak był używany do kontrolowania ludzi. Przyjrzymy się starożytnej mądrości, która pokazuje, jak wznieść się ponad strach. Podzielimy się potężnymi praktykami, by uwolnić się od jego wpływu na umysł i energię i pokażemy, jak wyjście poza strach prowadzi do zestrojenia z twoją wewnętrzną siłą. Tak możesz być nie do zatrzymania. Nie dlatego, że nigdy nie poczujesz strachu, ale dlatego, że nauczysz się iść obok niego, akceptować go i przekształcać jego cień w jasność. Strach nie znika, gdy z nim walczysz. Rozpuszcza się, gdy go prawdziwie zrozumiesz. Masz zamiar przekroczyć próg nie fizyczny, ale wewnętrzną bramę do swojej najgłębszej mocy. A wszystko, czego potrzebujesz, to odwaga, by spojrzeć w głąb siebie. Czy jesteś gotów obudzić wojownika światła śpiącego w tobie? Strach nie jest czymś nowym. Nie zaczął się od ciebie ani od twojego pokolenia. To starożytna obecność, cień kroczący obok ludzkości od zarania dziejów. Aby go naprawdę pojąć i pozwolić mu odejść, musimy prześledzić jego ślady w historii i zapomnianych naukach. W najdawniejszych czasach strach miał jasne zadanie – ochronę. Był alarmem ciała, gdy w pobliżu był drapieżnik, gdy zagrażał ogień lub gdy nadchodził lód. Był pomocny, a nawet święty, ponieważ utrzymywał naszych przodków przy życiu.
Jednak z czasem ten alarm się zmienił. Gdy przestał być potrzebny do przetrwania, strach zaczął reagować na wewnętrzne zagrożenia, często wyimaginowane. Odrzucenie, upokorzenie, porażkę, samotność. W ten sposób strach ze sprzymierzeńca w przetrwaniu stał się cichym strażnikiem więziennym duszy. Starożytne tradycje duchowe od Wed po hermetyzm, od szamanizmu po gnostycyzm, wiedziały, że strach to nie tylko instynkt, ale siła energetyczna zakotwiczona w ciele i umyśle. Rozumiały, że tam, gdzie jest strach, istnieje energetyczna bariera między nami a naszą wewnętrzną boskością. Teksty wedyjskie nazywają to mają, czyli iluzją, fałszywym przekonaniem, że jesteśmy oddzieleni od wszystkiego. Gnostycy postrzegali strach jako zasłonę, która trzyma nas w pułapce ograniczonych poglądów. Ego, fałszywe ja bojące się śmierci, karmi się strachem, by utrzymać kontrolę. Szamani widzą strach jako żywą istotę, której można stawić czoła, z którą można rozmawiać i którą można transformować poprzez rytuał, wizję i poszerzoną świadomość. Nawet starożytni filozofowie głęboko rozmyślali nad strachem. Epiktet mówił, że strach nie dotyczy samych wydarzeń, ale tego, jak je interpretujemy. Plotyn wierzył, że dusza uwalnia się, wznosząc swój wzrok ku wieczności. W chrześcijańskim mistycyzmie strach to po prostu brak miłości. Jan Apostoł ujął to prosto. Doskonała miłość usuwa strach, ponieważ tam, gdzie jest światło, znika ciemność. Z tej perspektywy strachu nie pokonuje się siłą ani zaprzeczeniem, transformuje się go poprzez świadomość, miłość i szersze zrozumienie. Strach to drzwi przebrane za cień, które otwierają się dopiero wtedy, gdy przestajemy napierać, a zaczynamy obserwować. Jednak dzisiejszy strach się zmienił. To już nie ryk lwa w dżungli. To niepokój o przyszłość, troski o pieniądze, lęk przed osądem, przed niedopasowaniem, niewyróżnianiem się, niepowodzeniem. Mimo to w jego rdzeniu leży ten sam pierwotny lęk. Strach przed utratą kontroli, przed unicestwieniem, przed byciem niewystarczającym. Dlatego ta duchowa refleksja ma znaczenie. Współczesny strach już nie chroni, on ogranicza. Jeśli go ignorujesz, cicho staje się twoim wrogiem, blokując twój cel, potencjał i spokój. Starożytna mądrość daje nam mapę. Strach to iluzja udająca rzeczywistość, posłaniec w masce wroga. Teraz, gdy wydobywamy tę prawdę na światło dzienne, jesteśmy gotowi stawić czoła sercu tajemnicy. Jak naprawdę rozpuścić strach? Co się dzieje, gdy przestajesz mu ulegać? I co jeśli strach nie jest twoim wrogiem, ale najtrudniejszym i najmądrzejszym nauczycielem, jakiego kiedykolwiek będziesz miał? Ten paradoks otwiera drzwi do nowego sposobu postrzegania tego, co nas tak długo powstrzymywało. Aby rozbić strach, nie można go po prostu odrzucić. Musisz zrozumieć, skąd pochodzi, czym naprawdę jest i czego próbuje cię nauczyć o sobie samym.
Strach to mentalny wzorzec zasilany energią emocjonalną, sojusz między twoim umysłem a układem nerwowym, kształtowany przez czas. Kiedy odczuwasz strach, nie doświadczasz realnego zagrożenia ani przyszłości, lecz wewnętrznego obrazu tego, co mogłoby się wydarzyć. Innymi słowy, strach to wyobraźnia wywołana przez traumę. I tu jest duchowy klucz. Sam strach nie jest realny. Doświadczenie strachu? Tak. Kryje się za logiką, ostrożnością i zdrowym rozsądkiem, szepcząc, lepiej nie. Poczekaj, aż będzie idealnie. A co jeśli powiedzą nie? A co jeśli ci się nie uda? Ale tak naprawdę strach cię nie chroni. On cię ogranicza. Z energetycznego punktu widzenia strach wibruje na niskiej częstotliwości związanej z przetrwaniem, niedostatkiem i nieufnością. Kiedy utknie w twoim polu energetycznym, blokuje przepływ siły życiowej niczym tama powstrzymująca twoją witalność przed dotarciem do wyższych ośrodków, gdzie żyją kreatywność, wizja i bezwarunkowa miłość. Najbardziej zaskakująca prawda jest taka, że strach nie znika, gdy tylko dostaniesz to, czego bałeś się nie dostać. To dlatego, że strach nie jest na zewnątrz, jest w tobie. Możesz odnosić sukcesy, mieć miłość i dobre zdrowie, a i tak czuć strach, ponieważ to nie świat tworzy strach, lecz twój nieświadomy sposób interpretowania świata. Tu właśnie praca duchowa ma prawdziwe znaczenie. Dusza nie przyszła tu, by unikać strachu. Przyszła, by się ponad niego wznieść, przejść przez proces stawienia czoła cieniowi i dzięki obecności i świadomości przemienić go z powrotem w światło. Strach jest więc w rzeczywistości ukrytą bramą, a każdy, kto przekroczy ją z odwagą, odnajduje po drugiej stronie swoją prawdziwą moc. Jak więc to zrobić? Po pierwsze, zrozum, że strach to zablokowana energia, wibracja zamrożona przez jakąś dawną ranę, odrzucenie, porzucenie, upokorzenie, stratę. Ta nierozwiązana energia wciąż się odtwarza, dopóki nie zostanie uwolniona. Dlatego często przyciągamy to, czego się boimy, nie jako karę, ale jako szansę na uzdrowienie. Po drugie, przestań z nim walczyć. To, czemu się opierasz, trwa. To, co obserwujesz bez osądu, zmienia się. Strach pragnie twojej uwagi, a nie nienawiści. Po trzecie, zdaj sobie sprawę, że za każdym strachem kryje się głębokie pragnienie twojej duszy. Jeśli boisz się publicznych wystąpień, to dlatego, że pragniesz być usłyszany. Jeśli boisz się odrzucenia, to dlatego, że tęsknisz za dawaniem i otrzymywaniem miłości. Każdy strach wskazuje na nieodkryty skarb. Prawdziwa praca wewnętrzna postrzega strach jako lustro, święty znak tego, co jesteś gotów objąć, a nie czegoś, czego należy unikać.
Twoja dusza prowadzi cię przez to, co cię najbardziej przeraża. Nie po to, by cię ukarać, ale by odkryć siłę, którą już masz, ale której jeszcze nie rozpoznałeś. Kiedy zaczynasz postrzegać strach w ten sposób, następuje potężna zmiana. Przestajesz go ścigać lub przed nim uciekać. Czujesz go, szanujesz i otwierasz się na jego lekcje. Wtedy pojawia się nowy stan. Nie brak strachu, ale obecność wewnętrznej mocy. Mocy, która nie musi niczego udowadniać, która ani nie atakuje, ani nie broni, lecz po prostu zna samą siebie. Teraz, gdy wiemy, że strach nie jest wrogiem do zniszczenia, lecz energią do zrozumienia, zmierzenia się z nią i transformacji, musimy pójść głębiej i zobaczyć, jak krok po kroku można go przekształcić w prawdziwą duchową moc. Tę wewnętrzną alchemię wiele tradycji nazywa ogniem inicjacji. Starożytni alchemicy pracowali nie tylko z metalami, ale z duszą. Dla nich strach był surowym ołowiem, potrzebnym do stworzenia złota przebudzonej świadomości. Ta potężna metafora wciąż prowadzi tych, którzy decydują się postrzegać swoje cienie nie jako wady, ale jako klucze do prawdziwego wzrostu. Jak w praktyce wygląda transformacja strachu? Po pierwsze, uświadom sobie, że strach ma ciało, mieszka w twoim układzie nerwowym, objawia się jako uczucie w brzuchu, ucisk w klatce piersiowej, chęć ucieczki. Pierwszym krokiem do transformacji strachu jest więc pełne odczucie go bez stawania się nim. Większość ludzi tak naprawdę nie czuje swojego strachu. Blokują go, nadmiernie analizują lub zamieniają w złość. Ale prawdziwy alchemik pozostaje obecny w ogniu emocji, jakby mówił: oto jestem. Bez ucieczki, bez walki, bez zaprzeczania. Po prostu obserwuję. W tym momencie dzieje się coś niesamowitego. Strach zaczyna się rozpuszczać. Nie dlatego, że został pokonany, ale dlatego, że został objęty obecnością. Ta obecność zaczyna reorganizować energię w twoim ciele. Ale to nie wszystko. Następnym krokiem jest reinterpretacja strachu, ponieważ to, co nazywamy strachem, często niesie głębokie przesłania od duszy. Na przykład jeśli boisz się porażki, prawdziwe pytanie nie brzmi, jak jej uniknąć, ale dlaczego potrzebuję sukcesu, by czuć się wartościowym? To pokazuje, że strach często wynika z fałszywego wyobrażenia o tym, kim jesteś, a to wyobrażenie można przepisać. Tu wkracza świadomość. Nie jesteś swoimi lękami, jesteś przestrzenią, w której strach się pojawia. Ta świadomość jest kluczowa. Kiedy identyfikujesz się ze strachem, on utrzymuje swoją władzę.
Ale kiedy obserwujesz go z wyższego poziomu, strach traci moc, ponieważ staje się tylko gościem, a nie centrum twojego świata. Oto ważne narzędzie duchowe – świadome oddychanie. Kiedy uderza strach, nie oddychaj na autopilocie, oddychaj świadomie. Wdychaj powietrze w miejsce, gdzie czujesz napięcie, myśląc: jestem obecnością. Następnie wydychaj, myśląc: uwalniam ten strach. Ta prosta praktyka resetuje twoje ciało i aktywuje układ przywspółczulny, przynosząc poczucie bezpieczeństwa. Kolejny kluczowy punkt. Strach musi być wyrażony. Nie poprzez dramat, ale poprzez ruch i świadomą mowę. Wielu nauczycieli duchowych twierdzi, że niewyrażone emocje utykają w duszy. Dlatego śpiew, taniec, płacz i głębokie pisanie to potężne sposoby na oczyszczenie energii. Wreszcie jest wibracyjna wymiana. Kiedy opróżnisz przestrzeń, którą zajmował strach, nie możesz jej zostawić pustej. Musisz wypełnić ją czymś nowym. Wiarą, wdzięcznością, wizją. Wizualizuj to, mów to, powtarzaj z przekonaniem. Jestem bezpieczny. Jestem prowadzony. Jestem gotów stać się tym, kim miałem być. Ten akt nie jest tylko symboliczny, jest kwantowy. Wszechświat odpowiada nie na twoje słowa, ale na twoją energię. Kiedy zaczynasz wibrować pewnością zamiast wątpliwości, wszechświat odpowiada synchronicznością, możliwościami i otwartymi drzwiami. W ten sposób strach przestaje być twoim strażnikiem więziennym, staje się twoim przewodnikiem, twoim progiem, twoją inicjacją. A kiedy przez niego przejdziesz, po drugiej stronie nie ma pustki, tylko wolność. A najlepsze jest to, że nie musisz być gotów, by zacząć. Musisz tylko zdecydować. Zdecydować, że już nie będziesz posłuszny cieniowi, że będziesz iść naprzód, nawet jeśli trzęsą ci się nogi, że będziesz kochać, nawet jeśli to boli, że będziesz mówić, nawet jeśli drży ci głos. Bo po drugiej stronie strachu jest życie, o którym twoja dusza zawsze marzyła. Teraz, gdy rozumiesz strach jako energię, nauczyciela i bramę do swojej wewnętrznej mocy, nadszedł czas, by przejść od teorii do praktyki. Prawdziwa duchowa transformacja nie dzieje się w książkach ani ideach. Dzieje się w prawdziwym życiu, w twoich codziennych wyborach, powracających myślach, w tym, jak reagujesz, gdy strach puka do twoich drzwi. Oto prosty, ale potężny przewodnik, który pomoże ci zacząć uwalniać się od strachu i pewnie kroczyć w kierunku swojej wewnętrznej siły. 1. Nazwij i zdefiniuj swój strach. Ignorowanie strachu tylko go karmi. Kiedy spychasz go w cień, on rośnie. Codziennie znajdź chwilę, by zamknąć oczy, głęboko odetchnąć i szczerze zapytać siebie, czego się dzisiaj boję?
Powiedz to na głos lub zapisz bez osądzania. Uczyń go widocznym. Przykład. Boję się być sam. Boję się porażki w tym projekcie. Martwię się, że nie będę wystarczająco dobry dla innych. 2. Zamień to w mantrę mocy. Kiedy już nazwiesz swój strach, przekształć go w pozytywne, wysokoenergetyczne stwierdzenie. Słowa niosą energię, a to, co mówisz z uczuciem, kształtuje twoją rzeczywistość. Przykład. Strach. Boję się, że nikt mnie nie wysłucha. Mantra. Mój głos ma znaczenie. To, czym się dzielę, porusza serca i zmienia życie. Zapisz to. Mów to. Czuj to. Niech to będzie twoja tarcza. 3. Oddychaj w obecności. Kiedy pojawia się strach, pamiętaj, że nie jesteś tylko reakcją, jesteś świadomością. Następnym razem, gdy uderzy lęk, napięcie, drżenie lub unikanie, nie uciekaj, zostań. Weź 10 świadomych oddechów, kierując powietrze tam, gdzie czujesz ucisk. Formuła oddechu. Wdech. Jestem bezpieczny. Wydech. Uwalniam strach. Powtarzaj, aż poczujesz zmianę energii. To uczy cię reagować, a nie odruchowo odpowiadać. 4. Staw czoła temu, czego się boisz symbolicznie. Strach potrzebuje działania, aby się rozpuścić. Nie zniknie sam od myślenia. Każdego tygodnia zrób coś, co wypchnie cię ze strefy komfortu. Nagraj film, podziel się prawdą, podejdź do kogoś, przyjmij wyzwanie. Celem nie jest wynik, ale kroczenie naprzód pomimo strachu. Te małe kroki wysyłają potężny sygnał do wszechświata i twojej podświadomości, że strach już cię nie kontroluje. 5. Oczyszczaj swoje pole energetyczne. Codziennie strach przylega do twojej energii jak kurz na skórze. Potrzebujesz codziennego duchowego oczyszczania, a nie musi to być skomplikowane. Bierz świadome prysznice, wyobrażając sobie, jak woda zmywa twoje lęki. Pal drzewo sandałowe, szałwie lub palo santo. Praktykuj medytację z ogniem, wyobrażając sobie płomień w splocie słonecznym, który spala wątpliwości. Robienie tego codziennie utrzymuje twoją wibrację na wysokim i stabilnym poziomie, gdy życie staje się burzliwe. 6. Buduj środowiska odporne na strach. Strach rozwija się w toksycznych, negatywnych lub przytłaczających przestrzeniach. Obserwuj swoje kręgi towarzyskie, nawyki medialne i wzorce myślowe. Zapytaj siebie, czy ta rozmowa mnie podnosi na duchu, czy wysysa energię? Czy ta treść mnie wzmacnia, czy hipnotyzuje? Czy karmię strach, czy światło? Zmień to, co musisz, bez poczucia winy, z siłą. 7. Podziękuj swojemu strachowi, zanim pozwolisz mu odejść. Na koniec uszanuj rolę strachu. Bez niego nie poznałbyś siebie tak głęboko. Uznaj jego pierwotne zadanie ochrony, a następnie uwolnij go jak zbroję, której już nie potrzebujesz.
Dziękuję ci, strachu, za to, że mnie uczyłeś. Teraz wybieram wolność. W tym małym, ale potężnym momencie zaczynasz się odradzać. Droga do niezwyciężoności nie polega na braku strachu. Polega na posiadaniu odwagi, świadomości i spójnego działania. A teraz masz narzędzia, by zacząć. Przeszedłeś ścieżkę, na którą niewielu ma odwagę wejść, stawiając czoła strachowi nie jako wrogowi, ale jako bramie. Ta zmiana zmienia wszystko. Podczas gdy świat ucieka przed strachem, ty zdecydowałeś się zatrzymać, obserwować i, co najważniejsze, przejść przez niego. To nie jest bitwa między światłem a ciemnością, to alchemiczny proces integracji. Strach jest częścią bycia człowiekiem, owszem, ale nie jest panem twojego przeznaczenia. To tylko echo starej historii, która dzięki twojej świadomości może teraz zostać napisana na nowo. Nauczyłeś się, że strach pochodzi z iluzji oddzielenia, z fałszywego przekonania, że jesteś sam, niewystarczający lub że wszechświat nie jest po twojej stronie. Ale ta iluzja znika, gdy budzisz się do tego, kim naprawdę jesteś. Wieczną iskrą całości, twórczą siłą, potężną duszą żyjącą na tym świecie. Zrozumieć strach to zacząć go opanowywać. Czuć strach, nie stając się nim, to zacząć go transformować. Działać pomimo niego to stać się alchemikiem swojej rzeczywistości. Za każdym razem, gdy idziesz naprzód z drżącymi nogami, mówisz drżącym głosem lub wybierasz zaufanie bez gwarancji, stajesz się duchowym wojownikiem, którym miałeś być. Ale ta podróż nie kończy się tutaj. To sztuka, którą doskonalisz każdego dnia, w każdym wyborze, każdym uczuciu, które obserwujesz, zamiast ukrywać, każdym kroku w kierunku prawdy twojej duszy. I oto wielkie odkrycie. Gdy przestaniesz uciekać przed strachem, wszechświat przestanie stawiać go na twojej drodze. Życie nie jest po to, by cię karać. Chce cię uczyć, doskonalić, pomagać ci przypomnieć sobie, że zostałeś stworzony do czegoś więcej, by wibrować wyżej, służyć z celem i kroczyć z niezachwianym zaufaniem. Niezwyciężony nie jest ten, kto nigdy nie czuje strachu. Niezwyciężony jest ten, kto decyduje, że miłość do prawdy jest silniejsza niż strach przed stratą, a ty, który zaszedłeś tak daleko, już przekroczyłeś próg. Teraz nadszedł czas, by działać, zakotwiczyć tę mądrość, dzielić się nią z innymi. Nie jesteś sam. Wspiera cię wyższa inteligencja, która odpowiada na twoją energię, a kiedy kroczysz w wierze, cały wszechświat sprzyja ci. Więc od mojej duszy do twojej zapraszam cię. Odważ się, mów, twórz, kochaj. Nie z braku strachu, ale z obecności mocy. Jeśli to przesłanie do ciebie przemówiło, zasubskrybuj, wciśnij dzwonek, zostaw polubienie i podziel się tym filmem z tymi, którzy muszą przypomnieć sobie o swojej wewnętrznej sile.
Powiedz nam w komentarzach, jaki strach jesteś gotów dziś uwolnić, bo pierwszym krokiem do wolności jest jego nazwanie. Do zobaczenia na następnej podróży świadomości.